Nie będzie to historia niezwykła. Będzie to historia powszednia, która wydarzyć się może każdego dnia. Jak codziennie pracuje Wielka Huta w Szczecinie. Jak codziennie hutnicy wzbogacają Polskę w żelazo. Czujne oczy śledzą spust wielkiego pieca. Jak codziennie wielki piec pożera setki ton złomu, rudy, koksu. Dużo trzeba koksu, by pracował wielki piec Huty Szczecin, huty nad Odrą, w najdalszym nadmorskim krańcu Polski. Setki kilometrów od Szczecina, na Śląsku, pracują nasze największe koksownie. Na ich koks czekają fabryki, miasta, wielkie budowy. Czeka też codziennie na koks huta w Szczecinie. Parowozownia w Tarnowskich Górach jak codziennie przygotowuje dziesiątki parowozów do dalekiej drogi. Powiozą stal dla Warszawy, węgiel dla Łodzi, blachę dla Gdańska. Dzisiejszy transport koksu do Szczecina poprowadzi maszynista Jan Szamot ze swym pomocnikiem Feliksem Kucharskim. Maszyna jak człowiek wymaga serca, troski, dbałości.
Wodomierz, serce parowozu. Bez wody jak bez krwi ustanie. Gotowy do drogi. Pojedzie setki kilometrów, pociągnie setki ton. Na naszym parowozie list gwarancyjny, honorowe przyrzeczenie, honorowe kolejarskie słowo. Pracownicy parowozowni Karsznice i obsada parowozu zobowiązują się zapewnić wzorowy stan parowozu, nie dopuścić do zepsucia w drodze lub opóźnienia. List gwarancyjny będzie miał cały nasz pociąg. Załoga Tarnowskich Gór kompletuje skład. Ustawiacz Tuteja też złoży na liście swoje kolejarskie słowo. To oni właśnie, tutejsi kolejarze, rzucili całej Polsce hasło nowego, kompleksowego współzawodnictwa. Gwarancję składa cała załoga. Każdy gwarantuje za wszystkich, wszyscy za nasz pociąg. Jeszcze rewident. Jeszcze dyżurny nadzorczy. I pociąg przygotowany jak się patrzy. Teraz w twoich rękach, towarzyszu Szamot, nasza kolejarska gwarancja. Czy tylko w jego rękach? Zobaczymy. Jak codziennie jeden z wielu pociągów wyrusza do Szczecina.
Dyspozytor, dyspozytor, tu Brandt. Dyżurny nadzorczy Brandt, Tarnowskie Góry. Gwarancyjny cztery dziewięć dwa osiemdziesiąt jeden. Odjechał o godzinie trzynasta zero pięć. Planowo.
Tak.
Prowadzi parowóz T Y dwieście czterdzieści sześć łamane siedemdziesiąt dwa.
Tak.
sto pięćdziesiąt osi, dwa tysiące trzysta dwadzieścia ton.
Tak.
Koks, Loko, Szczecin.
Koks, Loko, Szczecin. Co jeszcze?
Na razie wszystko. Dalsze w przygotowaniu.
Dobrze, przyjąłem.
Jesteśmy na szlaku. Ruch u nas duży. Spotkamy nie jeden pociąg. By się w tym kolejarskim języku nie zgubić, pamiętajcie, nasz pociąg nazywa się gwarancyjny. Gwarancyjny.
Dyspozytor, dyspozytor, tu Kraski.
Tak.
Gwarancyjny cztery dziewięć dwa osiem jeden przeleciał o siedemnastej dwadzieścia jeden, planowo.
Dobrze, przyjąłem.
Tu Dąbie, Nowakowski, słucham.
Tu Otok, Kręgowska.
Kłódna, mówi Sołtysiński. Tu Poddębice.
Dąbie, Kraski, Kłódna, Poddębice, Otok. Podajcie sytuację na bieżąco w kierunku nieparzystym. Otok zaczyna.
Tu Otok, pośpieszny cztery dziewięć zero jeden. Minął mnie o siedemnastej dwadzieścia cztery.
O której?
O siedemnastej dwadzieścia cztery.
Tu Poddębice, powtarzam, tu Poddębice. Dodatkowy cztery dziewięć osiem zero dziewięć przeszedł o siedemnastej dwadzieścia dwa.
Teraz Kraski.
Tu Kraski, gwarancyjny cztery dziewięć dwa osiem jeden już zgłosiłem.
Co nowego?
To wszystko, zanim nic nie było.
Następny. Kłódna zgłasza.
Tak, Kłódna, nie mam nic nowego do zgłoszenia, wszystko podałem.
Dobrze, Dąbie.
Tu Dąbie. Zbiorowy odszedł o siedemnastej osiemnaście. Powtarzam, zbiorowy odszedł o siedemnastej osiemnaście.
A więc przed nami jedzie właśnie ten. Zbiorowy, zbiera wagony od stacji do stacji. Utrapienie każdej linii. Przed nami.
Halo, dyspozytor! Dyspozytor! Tu Umień! Zbiorowy stanął na szlaku i daje sygnał osłonić pociąg. Nie wiem. Postaram się sprawdzić.
Słuchaj, Umień, jak ruszy natychmiast zgłoś.
Dobrze, zawiadomię.
Dąbie.
Tak, tu Dąbie, słucham.
Zatrzymaj gwarancyjny czterdzieści dziewięć dwa osiem jeden na bocznym torze. Zbiorowy stanął na szlaku, ma awarię.
Niedobrze, panie Błaszczyk. Duży ruch na linii, może być gorąco.
Dyspozytor, tu Dąbie.
Tak, słucham.
Gwarancyjny stoi, a już leci dodatkowy. Przyjmę go na tor główny i wszystkie tory mam zajęte. No i korek gotów. Będę musiał zatrzymać pośpieszny. Słyszysz mnie?
Dyspozytor, tu Kłódna.
Mów, Kłodna.
Tu Kłódna, pospieszny przeleciał o siedemnastej pięćdziesiąt dwa, planowo.
Panie Błaszczyk, panie Błaszczyk, tu Dąbie.
Poczekaj, Dąbie, nie przeszkadzaj. Kłódna, Kłódna.
Tu Kłódna, pospieszny cztery dziewięć zero jeden przeleciał o siedemnastej pięćdziesiąt dwa, planowo.
Proszę chwileczkę zaczekać. Dąbie, słuchaj, Dąbie, awaria już usunięta. Szlak zaraz będzie wolny. Gwarancyjny trzymamy dalej. Przed nim przepuścisz dodatkowy na przelocie, a potem pośpieszny. Gwarancyjny musimy opóźnić, ale pozostałe pojadą planowo, rozumiesz?
Gwarancyjny czeka, przepuszcza przed nim dodatkowy i pośpieszny.
Nastawnia dysponująca dyżurny ruchu piekielny, słucham. Dobrze, postaram się, parowóz podmienny wyszedł z szopy. Wyszedł z parowozowni. Cześć! Parowóz Zadępowski na tor dziewiętnaście. Parowóz Zadępowski z toru dziewiętnastego na tor siedemnasty.
W połowie drogi do Szczecina zmieniają się parowozy. Zmieniają się załogi. Maszynista Andruszewski na swym zetępowskim parowozie czeka już na gwarancyjny. Niecierpliwie, ale i spokojnie. Tak już bywa wśród kolejarzy. Nielekko było Szamotowi przekazywać pociąg. Pięćdziesiąt minut spóźnienia trudno dogonić. Teraz w rękach zetępowców pociąg i list gwarancyjny. Zebranie grupy partyjnej o tej porze? Widocznie towarzysz Lewandowski musi mieć ważną sprawę, kiedy zwołał obie zmiany rewidentów.
Dyspozytor! Dyspozytor! Tu mówi Lewandowski. Opóźniony gwarancyjny cztery dziewięć dwa osiem jeden będzie gotów o dwadzieścia minut wcześniej. Dwie grupy rewidentów przeprowadzają przegląd. Pomagają nam towarzysze z pierwszej zmiany.
O gwarancję walczy cały szlak. Dwadzieścia minut wygrane. Dobry początek. Ale zostało jeszcze pół godziny spóźnienia. Pół godziny to trzydzieści minut.
Gdy rozpoczynał się dzień, jaśniejsze były humory na parowozie gwarancyjnego. Część spóźnienia odrobili. Maszyna pracuje bez zarzutu. Wody powinno starczyć. Warunki sprzyjają, więc można by spróbować i za jednym zamachem nadgonić resztę. O wszystkim decyduje załoga. Zdecydowali. Teraz cały szlak musi pomóc.
Dyspozytor, dyspozytor, tu Dalice. Opóźniony gwarancyjny cztery dziewięć dwa osiem jeden prosił o przelot w Mokrzycy. Wody nie bierze.
Bez wody? Dobra.
Tu Wilkowo, słucham.
Mówi dyspozytor. Towarzyszu Składanek, przyspieszcie wymianę szyny. Zetempowcy z opóźnionego gwarancyjnego nie brali wody. Zrównają się z planem, jeśli zrobimy im zieloną drogę. Musicie drogowcom powiedzieć, że każdy postój to strata pół godziny na nabór wody. Niech skończą przed siódmą dwadzieścia. Przed siódmą dwadzieścia.
Dyspozytor, dyspozytor.
Słucham?
Tu Kolin. Gwarancyjny wyrobił czas. Minął mnie o siódmej dziesięć, planowo. Powtarzam, o siódmej dziesięć, zgodnie z planem.
Dobrze, dziękuję. Wilkowo, Wilkowo, Wilkowo. Co z wymianą szyny? Jak z szyną?
W hucie Szczecin poranna zmiana rozpoczyna pracę. Przez całą noc wielki piec pożerał setki ton złomu, rudy, koksu. O ósmej czterdzieści pięć na stację w Szczecinie wjeżdża pociąg ze śląskim koksem. Przyszedł co do minuty. Cóż, punktualny przyjazd zwykła rzecz, zdarza się codziennie. Ale właśnie o te codzienne zwycięstwa trzeba walczyć, ofiarnie i ciężko. Jak Szamot Jandruszewski, dyspozytorzy i drogowcy, jak cały kolejarski szlak.